<laughs> Trójkę bierzemy, kur.
Ej, nie, zesram się zaraz, kurwa.
Przestań. Dzień dobry.
Ale mi uszy zatkały, Jezu. Zaraz gdzieś będzie ten...
Co?
Ten zakrętas taki.
Karuzela będzie potem, przy samym końcu.
Tak? Uff. Oj, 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 oj. Ale adrenalina, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. O ja pierdzielę.
Karuzela. Ja pierdolę, zawsze chciałem ten karę. Ja tym zakręt przyjechać.
Ale... O ja pierdzielę. Tutaj masz coś? Aż kurczę, szkoda, że te zakręty nie są jakoś oznaczone, nie?
A ten to trzeba znać. Tylko pamiętaj przynajmniej. I to też ludzie wypadają.
Tak?
Tak. To jest najwięcej filmików.
O Jezu. I, i, o. Pamiętaj, że masz...
Co?
E, no nie wiem, że heble ci się zagrzeją, czy co?
Nie, bo ich prawie nie używam.
Ja pierdolę.
Za tą fotkę będę miał.
Nie.
Na tym zakręcie wypadają.
Tak? To weź zwolnij, proszę cię.
Uhuhuhu, obsrany jestem, mam gacie obsrane. Siaba da ba da, obsrane gacie.
Pakiet czterdzieści, siedemdziesiąt.
No to może... O ja pierdzielę. Tak, tak się zapieram. Tak się zapieram.
Ale ładną fotkę będę miał, ja pierdolę. A gdzie ją znajdę? A, gdzieś, gdzieś, gdzieś na necie na pewno.
Nie wiem. O Jezu. Ale ja pierdolę, jakie przeciążenia, Jezu!
A, już końcówka, osiemnasty kilometr.
No to wiesz... Nie gub skupienia, nie?
Spokojnie. Dobra, ręce mam spocone trochę.
Zakaz parkowania. Ale już czuć, że opony ślizgają się.
Co? Nie. Kleją się zajebiście.
No jak to nie? Przecież słychać.
A to coś gdzieś gdzieś sobie słychać.
O Jezu. Jestem obsrany, obsrany. Obsrany. <laughs> Prosta?
Tak.
Uff, żyję. Żyję, nic mi nie jest. E. Dziękować. <laughs> O ja pierdzielę.
Tak jest, kurwa. Jest, kurwa, tak.
Tak jest, Jezu, ale jestem obsrany. Ale jestem obsrany, Michał. A łapy mi się trzęsą tak, nie?
A ja kurwa nic. Ja chcę jeszcze raz. Jeszcze szybciej.
E. <laughs> To jeszcze się nie.